Wreszcie miasto tak wypiękniało, mamy centralny punkt oddany do użytku mieszkańców, mamy tramwaje, które jeżdżą, a też są jedynymi tramwajami w całym województwie. To wreszcie mogliśmy ruszyć z taką promocją. Na razie po kolei, powolutku, dlatego też oferta jest skierowana właśnie tutaj do naszych sąsiadów, bo tak należy to powiedzieć. Proponujemy spędzanie czasu w parkach, mówimy o naszych ścieżkach rowerowych, zapraszamy na cykl koncertów Dobry Wieczór Gorzów, rozdajemy materiały informacyjne o Gorzowie, zapraszamy w dłuższej perspektywie, żeby przyjechać, zobaczyć. Pytamy mieszkańców, kiedy ostatni raz byli w Gorzowie, bo to tak jest, że mieszkańcy z północnej części regionu wpadają do Gorzowa w sprawach zawodowych, mają do załatwienia jakieś sprawy, ale wpadają i wypadają, tak krótko można powiedzieć. Natomiast właśnie chcemy spowodować, zachęcić ich i sprawić, że będą chcieli zostać na dłużej, zobaczyć, sprawdzić, pospacerować, wpaść do kawiarni, skorzystać z naszej infrastruktury.
Jeżeli ten deptak będzie już otwarty taki w całości, tu ulica Sikorskiego, bo ona była bardzo zaniedbana, ale jeżeli będzie, to będzie wspaniale. Bardzo lubię spacerować wzdłuż Warty, tam po, po, po tym deptaku nowszym już, no w kierunku Nowa Parku i, i tak dalej. Bardzo mi się podoba. I centrum jest super w tej chwili.
W Kostrzynie nad Odrą skupiliśmy się na promocji renety landsberskiej, czyli naszego produktu regionalnego, z którego z kolei mamy od kilku miesięcy wyprodukowane masło jabłkowe, taki przysmak gorzowski jeszcze nie w sprzedaży, ale bardzo mocno nad tym pracujemy. To jest nasz produkt regionalny, do końca roku będziemy wprowadzać go do sprzedaży.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Na razie częstujemy, degustacja. Dziś trzeba zjeść lub jutro, bo niepasteryzowane, świeżutkie, dzisiaj pakowane do słoiczków.
Pięknie dziękuję. Aha, aha.
Także smacznego, rogalik, bułeczka lub
No to mamy.
Dziękujemy.
naleśnik.
Ja mam, ja mam y, wnuczkę wegetariankę, także na pewno ją zaproszę i zjemy razem.
Mamy do wygrania sadzonki renety landsberskiej, e, mamy do spróbowania jabłuszka z Gorzowskiego Rynku Hurtowego, bo takim głównym partnerem dzisiejszego stoiska jest właśnie Gorzowski Rynek Hurtowy, ale są z nami również e, Słowianka, jest z nami również Stal Gorzów. Mamy również partnera komercyjnego, to są hulajnogi gorzowskie, bo faktycznie Gorzów jako jedyne miasto w województwie ma taką ofertę, że można się przejechać po mieście na hulajnogach gorzowskich. To też jest pewna atrakcja w Gorzowie, w związku z tym każde partnerstwo tego typu mile widziane. W związku z tym zapraszamy, a poza tym standardowo gry i konkursy dla dzieci, motyw przewodni nosorożec gorzowski, to jest też taka ciekawostka, o którą pytają i młodsi, i starsi. Mamy do ułożenia puzzle, do wygrania maskotki, breloki. Sporo się dzieje, przez kilka godzin zapraszamy do Gorzowa.